Każdego dnia wytwarzamy tony śmieci, które coraz bardziej utrudniają nam życie. Niestety jest to problem, który zagraża naszemu środowisku i naszej planecie. Pomyślmy o naszych dzieciach i wnukach. Już teraz zadbajmy o ich przyszłość i zdrowie. Pamiętajmy o tym, że na hałdach śmieci leżą tysiące ton odpadów, których nie da się przetworzyć. To tylko od nas zależy, czy z biegiem czasu te góry będą rosły. Rób wszystko, aby śmieci mieszanych było jak najmniej. To tylko dzięki naszej mądrości i świadomości większość odpadów trafi do recyklingu. Chrońmy zasoby naturalne, ponieważ zastosowanie surowców wtórnych zmniejsza zużycie surowców naturalnych. Recykling to nie czynność, lecz sposób myślenia. Wstępnej segregacji dokonujemy już na etapie zakupu. Pamiętajmy, wybierajmy produkty powstałe z surowców wtórnych. Kupujmy tyle, ile naprawdę potrzebujemy. Unikajmy produktów zapakowanych w wiele warstw opakowań. Każde opakowanie to osobny śmieć. Podczas zakupu warto korzystać z torby wielokrotnego użytku. Pamiętajmy, że każda jednorazowa torba to dodatkowy śmieć, który rozkłada się ponad 100 lat. Zapytaliśmy mieszkańców naszego miasta, czy segregują śmieci i czy warto to robić. Czy uważa pan, że segregowanie śmieci powinno być obowiązkowe?
To jest bardzo ważne segregowanie śmieci, bo to jest szybciej i taniej to wychodzi, a nie, że to jest w ogóle takie wszystko razem rzucone, potem ludzie pracują i to sortują w ogóle takie coś.
Od jak dawna pan segreguje śmieci?
Ja cały czas prawie jak w początku to butelki wszystko wyrzucam osobno wszystko.
Puszki do jakich pojemników powinniśmy wrzucać?
Puszki, tam gdzie pisze metal.
A karton?
To papieru.
Pani u siebie w domu segreguje śmieci, tak?
Ja zawsze segreguję, tak jak powiedziałam, od 20 lat segreguję i wywoziłam po prostu do surowców wtórnych. Przedtem, no teraz już są te kosze od jakiegoś czasu, bo były chyba już z 10 lat temu może.
A jak powinno się segregować śmieci?
No, rozdzielając wszystkie frakcje, no frakcję tą mokrą, która z kuchni, prawda, z obiadu, obierki, plastiki osobno, osobno szkło, osobno metal.
Już długo pani segreguje te śmieci. Proszę mi powiedzieć, co największy problem? Czy w ogóle jakiś problem sprawia pani ta segregacja śmieci?
Nie, problemu mnie to problemu nie sprawia, tylko problem sprawiał odbiór, bo od pewnego czasu właśnie nie można było oddać w punkcie skupu szkła na przykład, bo metal jeszcze i tekturę osobno, i cienki papier osobno. Ja segreguję bardzo, <laughs> bardzo tak szczegółowo te śmieci, bo wiem, że no, jest w tym sens.
Czy uważa pan, że segregacja śmieci jest potrzebna?
Pewno, że tak.
Bo to ułatwia później dalej jej przetwarzanie.
Segreguje pan śmieci.
Segreguję.
A czy coś przysparza problemów przy segregacji?
Raczej nie. No. Tylko pojemniki nie są tak odpowiednie, jak powinny być.
A co z tymi pojemnikami nie tak?
No bo jeżeli segregować, to powinny być do każdego tego osobny pojemnik, a nie ma.
Do czego pojemników brakuje?
No na plastiki to tam są, ale tak jak na szkło, na te metale czy coś takiego, no to nie ma.
Proszę powiedzieć, co sądzi pani na temat segregacji śmieci? Czy jest potrzebna?
Zdecydowanie tak.
Dlaczego?
No wyrzucenie śmieci bez sensu razem tych, które można odzyskać z nich jakiś tam produkt, zarazem z innymi, które się do niczego nie nadają, albo z bio, bez sensu.
A czy to nie jest utrudnienie dla mieszkańców, że muszą segregować śmieci?
Jest. Jest.
Ale warto.
Moim zdaniem tak.
A co przysparza najwięcej kłopotu?
Najwięcej kłopotów? No chyba osuszanie tych wszystkich plastikowych takich.
Czy warto segregować śmieci?
Tak. Żeby chronić siebie.
Żeby chronić ziemię, powiedz mi, czy śmieci, te nagromadzone śmieci są zagrożeniem dla środowiska?
Tak.
Powiedzcie mi, a segregujecie śmieci?
Tak.
A jak powinno się segregować śmieci?
Trzeba puszki.
Trzeba je rozdzielać do odpowiednich koszy. Na przykład plastik do plastiku, metal do metalu, papier do papieru, szkło do szkła, odpady zmieszane do odpadów zmieszanych, organiczne do organicznych i tak dalej.
A gdzie na przykład powinniśmy wyrzucić zużyte baterie?
Do specjalnych koszy, które czasami znajdują się też w sklepach.
A na przykład przeterminowane lekarstwa. Czy ktoś wie, gdzie powinniśmy zanosić przeterminowane lekarstwa?
Jest w aptece.
Do apteki. A czy segregujecie śmieci w swoich domach razem z rodzicami?
Tak. Tak.
Czyli wasi rodzice również segregują śmieci w domu, tak? A czy wy tutaj w przedszkolu segregujecie też śmieci? Macie takie kosze specjalne, do których wrzucacie? Dlaczego powinno segregować się śmieci? Czy ktoś wie, tak?
Żeby chronić ziemię.
A dlaczego trzeba chronić ziemię?
No bo by zachorowała.
Tak? A wy dlaczego uważacie, że powinno się segregować śmieci?
Dlatego, że jak się nie segreguje śmieci, to wtedy może się ziemia cała zasypać śmieciami.
Oceany, morza, jeziora, rzeki, strumienie, ląd, wszędzie. Jak nie będziecie segregować śmieci, to wtedy nie będziecie mieli nowych rzeczy.
To znaczy jakich nowych rzeczy?
Na przykład jak się nie będzie segregować kartonu czy papieru, to nie będzie się mieć nowego pudełka z kartonu, czy nowego papieru, czy folii, czy puszek czy tak dalej.
A jak myślicie, co się dzieje z takimi śmieciami, które wyrzucicie do śmieci? Jaka jest dalsza ich droga? Tak? Wiecie?
Potem idą do wysypiska.
Do wysypiska. A co się dzieje z nimi później, na tym wysypisku?
Są spalane.
Są spalane. Wszystkie śmieci są spalane?
Nie wszystkie, tylko te, których nie da się już ponownie wykorzystać, są spalane, a inne są po prostu na nowo wykorzystywane.
Powiedz mi, a właśnie co to są te odpady organiczne, o których mówiłeś wcześniej?
To są takie, które można jeszcze rozłożyć w ziemi, czyli na przykład skórki po owocach, po warzywach, liście.
Skąd dzieci wiedzą tyle na temat segregacji odpadów? Ich wiedza często jest większa niż nas dorosłych.
Proszę. Królu, ratuj! Nie dbają o nas, nie dbają zupełnie. Rzucają po łąkach, polach i po szkolnym korytarzu nas pełno. Oj, niedobrze, niedobrze. Ajajaj, ajajaj.
Teraz już wszystko jasne. Dzieci biorą udział w różnych przedstawieniach i konkursach przygotowanych przez Referat Ekologii i Ochrony Środowiska w Sieradzu, Centrum Edukacji Ekologicznej oraz nauczycieli. Odwiedziliśmy również z kamerą mieszkańców naszego miasta w ich domach. Chcieliśmy sprawdzić, w jaki sposób radzą sobie z segregacją odpadów. Dzień dobry, Adrian Krupa, SieradzkaTV Media. My tworzymy materiał filmowy na temat segregacji odpadów. Czy pani segreguje odpady? A czy moglibyśmy chwileczkę porozmawiać na ten temat? Dziękujemy bardzo. Od jak dawna segreguje pani odpady?
Segreguję odpady od zawsze praktycznie.
A proszę nam powiedzieć, jak powinno się odpowiednio segregować odpady?
W moim przypadku ta segregacja polega na tym, że posiadam tutaj w kuchni, jak pan widzi, trzy kosze, ponieważ na zewnątrz też są trzy rodzaje zbiorników na śmieci i dlatego w jednym koszu mam szkło, w drugim koszu są odpady sztuczne, to znaczy tworzywa sztuczne, butelki, jakieś folióweczki, to co powinno trafiać do tych odpadów.
W jaki sposób odpowiednio powinno się segregować odpady?
Ja segreguję tak, jak wygląda to na zewnątrz. To znaczy na zewnątrz mamy trzy rodzaje pojemników i są to pojemniki odpowiednio na szkło, na opakowania sztuczne, czyli butelki plastikowe, folióweczki, papier, puszki, puszki po konserwach, kapselki. To wszystko trafia do oddzielnego jednego kosza. I jest trzeci kosz z tak zwaną frakcją mokrą, no, czyli odpady mieszane.
No właśnie, a co na przykład z takimi odpadami jak baterie czy na przykład lekarstwa?
Tutaj to już korzystam z takich działań spółdzielni, która co pewien czas organizuje zbiórkę takich kłopotliwych odpadków.
A co na przykład z takimi butelkami czy pojemnikami po jogurtach, czy butelkami po mleku?
To oczywiście po umyciu nadaje się do wyrzucenia do pojemnika z odpadami z tworzyw sztucznych.
Przypominamy, że mycie szklanych opakowań, puszek i tym podobnych nie jest konieczne. Co sprawia Pani największy kłopot podczas segregacji odpadów?
Na początku był pewien kłopot z ilością pojemników na zewnątrz. Teraz tych pojemników jest wystarczająca ilość, więc praktycznie nie ma takiego problemu z segregacją śmieci.
A w jaki sposób mogłaby Pani zachęcić innych mieszkańców do tego, aby zaczęli segregować śmieci?
Na pewno ogromna korzyść jest dla środowiska, więc to chyba powinno przekonać każdego z nas do segregacji. Do tego pojemnika są wrzucane szklane opakowania, jakieś słoiki, butelki, oczywiście umyte, czyste. Do tego pojemnika są wrzucane sztuczne rzeczy, czyli butelki, pojemniczki po jogurtach, butelki są pościskane, jakieś folióweczki. Tutaj mamy pojemniczek z frakcją mokrą, o, akurat są obierki. Mam tutaj ściągę na lodówce odnośnie naszych śmieci wrzucanych do poszczególnych pojemników. Mamy metale, więc tutaj są kapsle, zakrętki, puszki po napojach, konserwach, plastikowe butelki, Worki, reklamówki, torby plastikowe, metale kolorowe. Następnie jest szkło, bezbarwne, kolorowe, butelki, słoiki. Po napojach alkoholowych i po żywności. Do pojemniczka z papierem wrzucamy papier, gazety, czasopisma, kartony, tekturę, torby papierowe, ulotki, książki.
Na każdym pojemniku przeznaczonym na odpady szklane, papier, metale, tworzywa sztuczne, odpady zmieszane, czyli frakcję mokrą i odpady zielone zamieszczone są etykiety informujące o tym, co należy do danego pojemnika wrzucać. Poczytaj, bo warto wiedzieć, jak segregować odpady. Na terenie miasta Sieradza obowiązuje system czterech pojemników, w tym odpady szklane, frakcja mokra, papier, metale, tworzywa sztuczne. W domach jednorodzinnych odpady zielone. W naszym mieście organizowane są zbiórki odpadów wielkogabarytowych i zbiórki w ramach mobilnego punktu zbierania odpadów kłopotliwych, np. telewizory, radioodbiorniki, akumulatory, farby, rozpuszczalniki i tym podobne. Dzień dobry, Adrian Krupa, SieradzkaTV Media. Proszę Pani, my tworzymy materiał filmowy dotyczący prawidłowej segregacji odpadów. Proszę mi powiedzieć, czy Pani segreguje odpady? A czy moglibyśmy zająć chwileczkę i porozmawiać na ten temat? Dziękujemy bardzo. Od jak dawna segreguje Pani odpady?
Ja segreguję od bardzo dawna już, jak tylko nastały kosze, tak ja już się dostosowałam do tego i uważam, że to jest bardzo fajny pomysł.
A w jaki sposób powinniśmy segregować te odpady?
No, uważam, że <laughs> no oczywiście oddzielnie papier, oddzielnie plastik, szkło, prawda? No i te mokre odpady. Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, no, ze względu na to, że byłoby czyściej.
Właśnie w jaki sposób segreguje te Pani odpady u siebie w domu, w takich swoich domowych warunkach?
To znaczy ja mam akurat, wykorzystuję woreczki, <laughs> w których po prostu przynoszę zakupy i wykładam zakupy i sobie po prostu kładę tutaj, zawieszam na wieszaczkach i segreguję. I sobie wynoszę na przykład co drugi dzień, bo mi to wystarcza, jestem sama i
A co z takimi odpadami na przykład jak problemowymi, można tak to nazwać, na przykład zużyte baterie albo lekarstwa?
to oczywiście w oddzielnych jakichś tam pojemniczkach, w czymś ja to zbieram, no i po prostu <laughs> oddaję tam, gdzie powinny być.
A co z takimi pojemnikami jak na przykład butelka po mleku czy po jogurcie?
No nie wiem, no niektórzy uważają, że to należy wypłukać, czy jakoś tam <laughs> i wyrzucić wtedy, prawda? No ale jest to różnie.
Czy segregacja odpadów sprawia Pani jakieś trudności, problemy?
Żadne. Żadne, po prostu.
Czyli wystarczą chęci.
Tak, tylko to. Nic więcej.
Dlaczego warto segregować odpady?
Dlatego, że po prostu, <laughs> no, tak jak i my, starsi, segregujemy, to chcielibyśmy również, żeby młodzi też tego się nauczyli i w przyszłości oczywiście też segregowali, prawda?
Czyli warto tym młodym ludziom, a nawet już dzieciom, wpajać taką wiedzę o tym, aby prawidłowo segregować odpady.
Tak, oczywiście warto.
Czy segregacja odpadów w takich małych pomieszczeniach, w małych kuchniach, jak to zwykle bywa w bloku, nie jest to utrudnieniem?
Nie jest utrudnieniem, bo można sobie takie właśnie torebeczki na wieszaczkach pozawieszać i zawsze wynieść sobie to i czyściutko i nawet zawiesić sobie.
Nie zajmuje to dużo miejsca.
Absolutnie, malutko.
Sprzed naszych domów i osiedli pojemniki z odpadami wędrują do stacji przeładunkowej w Sieradzu. To właśnie tam z pomocą przyszła nam technologia, dzięki której śmieci w bezpieczny sposób pakowane są do hermetycznych kontenerów, aby odbyć dalszą podróż. Hej, jadą, jadą śmieci z góry i pod górę. Hej, ceków się otwiera na tę śmieci górę.